Hej, jeżeli będzie słychać jakieś dźwięki w tle, to sorry, bo Maja jest dzisiaj w domu. Zapraszam Was dzisiaj na przegląd ubrań z marki Reserved i wybrałam dzisiaj na przegląd kategorię komplety. Pierwszy zestaw, jaki mam dzisiaj na sobie, jest to taka krówka i jest ona bardzo urocza, bardzo mi się podoba. To jest zestaw składający się z takiej spódniczki zapinanej tutaj na boku. No i taka kurtka, bardzo cieniutka. No ale właśnie, przechodząc tutaj właśnie do materiału, to skład jest nie za ciekawy i umówmy się tak, że ja postaram się wrzucać Wam wszystkie informacje gdzieś tutaj na boku ekranu, także żebyście wiedzieli mniej więcej, jak to wygląda. No, tak jak powiedziałam, prezentuje się to bardzo ciekawie. Wiem, że teraz krówka jest w modzie, także szkoda, że ten skład jest naprawdę bardzo kiepski. Rękawy są, wydaje mi się, odpowiednie. Długość też nie jest jakaś tutaj krępująca ruchów, że tak powiem. No fakt, że no jest to dość odczuwalne, że to jest bardzo sztuczne. No rozmiar powiedzmy, że jest ok. Na pewno ten zestaw byłby ciekawszy, gdyby ten skład był jednak ciut lepszy, chociaż ciut. Dobrze, kochani, mam na sobie kolejny komplet, bardziej elegancki, nie da się ukryć. Składa się on właśnie z takiej kamizelki. Ups. <laughs> Składa się on właśnie z takiej kamizelki i takich bermudów. Aha, jeszcze tutaj widzicie, kamizelka ma ściągacz z tyłu. Jeśli szukalibyście właśnie takiej kamizelki, wydaje mi się, że byłaby fajnym wyborem. Materiał jest bardzo przyjemny w dotyku. Nie wiem, jak to składowo wypada. Tak jak powiedziałam, postaram Wam się od tej pory wszystko umieszczać gdzieś tutaj na ekranie. Też postaram się wrzucić jakieś tam zdjęcie, jak to mniej więcej wygląda też, jak to jest prezentowane na modelce na stronie, a jak powiedzmy, że na mnie. Oczywiście też wszystkie wymiary moje aktualne oraz linki znajdziecie w opisie. I jak już tak przechodzimy do takich formalnych rzeczy, to mogę Wam przypomnieć o możliwości subskrybowania kanału oraz zostawienia czegoś po sobie, na przykład lajka albo komentarza. Bo nie wiem, dlaczego Wy nie subskrybujecie tego kanału. Ja nie wiem. Głowię się nad tym cały czas. Żartuję oczywiście. Dobrze. Tak jak powiedziałam, ogólnie jeżeli chodzi o sam zestaw, podoba mi się. Jeżeli miałabym tak sobie, wiecie, wyjść do biura latem, myślę, że jest rewelacyjny, jest naprawdę bardzo miły w dotyku. Nie jest jakiś nie wiadomo jak wyzywający, no może tutaj coś, jakiś delikatny basic pod spód. Jeżeli byłoby chłodniej w jakieś takie letniejsze dni, to można śmiało, wydaje mi się, że jakiś long sleeve założyć pod spód i też by to fajnie wyglądało, czy właśnie jakiś ozdobny pasek. Naprawdę bardzo, bardzo fajny zestaw, godny polecenia. Ja ogólnie, nie wszyscy może oglądają <laughs> wszystkie odcinki Zmierzymy. Zawsze zamawiam rozmiar S lub 36. No i Reserved jest takim sklepem, że ten rozmiar na mnie wypada tak różnie, przeważnie gdzieś tam mi odstaje, na przykład tak jak tutaj przy tych spodniach. Ja lubię trochę luzu, bo wiecie, człowiek trochę zje, czy jak usiądzie, człowiek jak na przykład siedzi w biurze, to 8 godzin i cały czas miałby mieć takie dopasowane i tutaj miałby mnie cisnąć brzuch. Bardzo tego nie lubię, później jest człowiek taki wzdęty, także troszeczkę tego luzu jak jest, mi pasuje. Wiecie, nie rzuca to się jakoś mocno w oczy, nie deformuje jakby sylwetki i odbioru całego ubrania. Myślę, że śmiało mogłabym wziąć ten rozmiar mniejszy, ale mówię już tak średnio, żeby czuć się komfortowo, jednak ja już w pewnym wieku stawiam bardziej na komfort. Także, tak jak powiedziałam, lubię mieć ciut tego luzu, jeśli chodzi o ubrania, no bo w ciągu dnia wiadomo, czy pijemy dużo wody, czy właśnie zjemy coś. Trzeba mieć ten zapas jednak na uwadze. Także wydaje mi się, że jeżeli chodzi o ten komplet, to naprawdę, jeżeli wizualnie Wam się podoba, to mogę Wam go z czystym sumieniem polecić. Jeśli chodzi o kolejny zestaw, jest to taka spódniczka, no maxi to na mnie nie jest, no taka prawie że. No i taki krótszy sweterek. Czy czuję się komfortowo w tym zestawie? Nie, ponieważ jakoś tak, no ta spódniczka tutaj robi te boczki, wiecie? Ona robi te boczki, no tak jak widać, ten brzuch jest odkryty, także no kto co lubi. Wygląda to bardzo ładnie, ale myślę, że na takie powiedzmy wyjście gdzieś może do restauracji albo na jakiś spacer. No oczywiście nie nadaje się to do pracy, no bo przynajmniej dla mnie, no z odkrytym brzuchem na pewno w pracy nie czułabym się komfortowo mimo wszystko. No robi tutaj właśnie taką niepotrzebną na przykład fałdkę, bo tu jest taka grubsza guma.
No dla mnie odpada. Nie czułabym się w tym komfortowo na pewno. Wizualnie jest bardzo ładny, ale no mówię, jeżeli chodzi o moje osobiste poczucie komfortu, no to niestety myślę, że nie byłabym, jednak cały czas bym coś tutaj poprawiała, podciągała, wiecie jak jest. Jeszcze dodam tylko, że tutaj ta spódniczka ma rozporek z tyłu. Rękawki są, myślę, że idealną mają długość rękawki. No tak, no nie mogę się za bardzo przyczepić, mówię, chociaż nie lubię, jak te ubrania robią nam, jak te ubrania dodatkowo sprawiają, że robią właśnie się jakieś takie fałdki czy deformacje ciała, <laughs> których tak naprawdę nie ma. Więc no, nie lubię właśnie tego w tego typu ubraniach. Ten zestaw występuje jeszcze w kolorze jaśniejszym. Aktualnie mam na sobie zestaw, który jest sprawcą całego tego zamieszania, czyli właśnie jak zobaczyłam połączenie tych spodni z tą koszulą, no to pomyślałam właśnie, że może zrobimy takie mierzymy z kategorii komplety. Pokładałam w nim bardzo duże nadzieje i ogólnie on mi się bardzo podoba. Bardzo mi się podoba, że mam podciągnięte spodnie tak jak lubię, czyli ten swój wysoki stan. Ciągam sobie spodnie w miejsce, w którym jest mi idealnie, czyli wysoki stan. I mam naprawdę jeszcze bardzo dużo tej nogawki. Przy moim wzroście różnie to bywa i zaraz zobaczycie przy następnych spodniach, jak sobie podciągnę je tak jak lubię, do jakiej wysokości one mi sięgają. Na pewno nie do takiej jak te. No i na przykład ja bym sobie zostawiła ten komplet, bo uważam, że wygląda rewelacyjnie, czuję się w nim rewelacyjnie. Nie wiem, jak składowo wypada, ale jest bardzo przyjemny. Wygodny, bezpieczny. Tutaj ta koszula ma takie bufiaste rękawki. Spodnie mają kieszenie. Spodnie nie mają regulacji, jeśli chodzi tutaj o obwód. Można oczywiście wnosić sobie tą koszulę jak tam lubicie, czy całą w środek, czy tak jak ja, tylko tutaj przód. Pokażę Wam jeszcze, jak to się prezentuje z tyłu. No i właśnie, przechodząc do meritum, ja bym sobie bardzo chętnie zostawiła ten komplet, tylko ja mam właśnie takie, nie umiem się jeszcze przełamać chyba do tego, że teraz są modne takie komplety, które bardzo, bardzo przypominają piżamy i mam wrażenie, że ktoś mógłby mnie tak postrzegać w tym komplecie. Tutaj jeszcze właśnie jest regulacja taka na dwa guziczki, jeśli chodzi o rękaw. Bardzo mocno rozważę ten komplet, bo jest naprawdę bardzo wygodny i jeżeli mielibyście taki dzień, że nie czujecie się, żeby jakoś tam prezentować ciało, tak jak na przykład Tak jak na przykład w poprzednim komplecie, no to tutaj się opatulacie, jest Wam wygodnie, niczym się nie przejmujecie, nic Wam, wiecie, żaden boczek nie wystaje, nie musicie się w ogóle prezentować światu, a wydaje mi się, że daje jednak taki efektowny wygląd. Kolejny zestaw prezentuje się następująco. To jest wersja jakaś tam premium i sprawdziłam faktycznie i koszula, i spodnie to 100% len. Także jeśli chodzi o takie odczucia, no to jest faktycznie bardzo przyjemne. Aczkolwiek ja wiem, że len to len i on rządzi się swoimi prawami, czyli musimy wziąć pod uwagę to, że on będzie prześwitujący mimo wszystko. Ale tutaj sam krój tych spodni, wiecie co, on jest po prostu deformujący sylwetkę. Tutaj się od tej gumy robi taki spadochron. Te spodnie już na przykład przy moim wzroście nie są dla mnie tak komfortowe jak spodnie poprzednie. Już tutaj jak je sobie podciągnę tak ciut wyżej, no to już mam kostki na wierzchu. Musimy wziąć pod uwagę, że te spodnie są prześwitujące, czy tego chcemy, czy nie. Z tego całego zestawu na pewno bardziej skupiłabym się na koszuli, bo ona jest naprawdę jeszcze chyba grubsza niż te spodnie i myślę, że z łatwością dopasowalibyśmy sobie do innej części garderoby ją i ona jest lepiej skrojona niż te spodnie, bo te spodnie, tak jak powiedziałam, one są takie, no mówię, deformujące trochę tutaj tą sylwetkę. Tu jest za dużo tego materiału, tu się robi taka bułka, wiecie, to no mi to nie odpowiada. Ale jeżeli chodzi o samą koszulę, to jak najbardziej mogłabym się nad nią pochylić. Jeżeli szukacie takiej bardzo dobrej jakościowo koszuli lnianej, akurat w tym przypadku nawet, no to bardzo polecam. Bardzo przyjemna w dotyku, fajnie skrojona. Mamy kolejny komplet, ten muślin chyba zawładnął tą modą taką wygodną <laughs> z 2 lata temu, a może nawet już i wcześniej. Nie wiem, no ale no trzeba mu przyznać, trzeba mu oddać, że jest wygodny. Akurat tutaj, tak dla odmiany, zostawiłabym <laughs> spodnie, a z bluzki mogłabym śmiało zrezygnować, nie płakałabym. Wydaje mi się też, że ten kolor będzie się genialnie prezentował na opalonej skórze. Tak, już to widzę. Te spodnie są fajne, Przez swoją długość dla mnie. No i oczywiście przez wygodę, jak już ustaliliśmy. Mają kieszenie. Czy one prześwitują? Nie. Nie, nie prześwitują. No nie robią jakiejś tutaj nie wiadomo jakiej figury, ale też jej nie deformują, tak jak poprzednie. No mówię, tutaj z tej bluzki mogłabym śmiało zrezygnować. Czy ja mogę coś więcej powiedzieć o tym komplecie? No te rękawki tutaj mają te gumki, one się ciut podciągają, czyli one nie są takie w 100% długie, tylko gdzieś tak powiedzmy 7/8. Mam na sobie przedostatni komplet, bo jeszcze z jednego mi nie doszła kurtka. Jest to też ta wersja premium i koszula, tak jak i spodenki, w składzie mają 100% len. Ja też przy tym mierzymy staram się wybierać jakieś takie kolory, których, wiecie, na co dzień bym nie wybrała. I to też jest jakby dla mnie fajne doświadczenie, że mogę sobie zobaczyć i się przełamać, no bo normalnie, no to wiecie, ten zestaw występuje w takich basicowych kolorach, nie wiem, czarny, biały, beż, nie pamiętam dokładnie, ale wybrałam taką fuksję, żeby zobaczyć sobie właśnie, jak to wygląda. Na lato też te kolory fajniej się prezentują, właśnie jak ta skóra jest taka opalona, no to ten kolor wygląda właśnie fajnie. Ja sobie tutaj tak, wiecie, wypuszczam tą jedną stronę, bo najpierw sobie próbuję, jak ta koszula wygląda w całości w środku. No i wiecie, tu się robi ten balon, no bo tego materiału jest jednak sporo. Więc żeby trochę chociaż nadać tej sylwetce kształtu, no to chociaż sobie tutaj tą jedną stronę wkładam w środek, no bo mogę Wam pokazać, jak to wygląda zupełnie wypuszczone, no to już tak troszkę piżamka. Więc tutaj, żeby chociaż tego kształtu trochę nadać, no to tak sobie tutaj powiedzmy wkładam tą jedną stronę do środka. Spodenki mają kieszenie, także myślę, że śmiało można sobie na lato taki zestawik zakupić i sobie śmigać, bo jest przewygodne i no len, no to wiadomo, że będzie przewiewny i taki miły w dotyku na lato. Nie powinniśmy się jakoś nadmiernie w nim pocić, tak jak powiedzmy byłby to poliester. Hej, tak jak obiecałam, wracam do Was z ostatnim outfitem. Sorry, że tak wyglądam, ale coś w nocy mnie po prostu zaczęło... Coś tam mi zaczęło dolegać, więc dzisiaj jestem taka wczorajsza, że tak powiem. Dobrze, słuchajcie, to jest w ogóle bardzo, <laughs> bardzo dziwna rzecz, ponieważ umówmy się, no to nie wygląda dobrze w zestawie, ale ten dół jest bardzo ciekawy, ponieważ to są spodenki. To są spodenki I mam wrażenie, że one po prostu wyglądają trochę jak taka kaczuszka, ale z drugiej strony mają coś w sobie. No nie można im odmówić tego. Tutaj mają zapinanie z boczku. No ta bomberka dla mnie nie. I ten zestawik tak ogólnie nie. Taka wata cukrowa trochę, jakbym tak wyszła na ulicę, na pewno bym się rzucała w oczy. Same te spodenki, ciekawe, ciekawe, nie pamiętam, ile kosztują, wy już pewnie o tym wiecie, bo macie na ekranie. Zastanowiłabym się nad nimi ogólnie, zastanowiłabym się, jest to coś innego na pewno. Jak już mamy wszystko, to bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Przypominam o możliwości subskrybowania kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. Ja nie wiem, dlaczego Wy jeszcze tego nie robicie, ale no, macie szansę to nadrobić. I co? Widzimy się w kolejnym. Coś na pewno dla Was wymyślę ciekawego i dajcie znać koniecznie, czy właśnie taki filmik z kategorii komplety to jest dla Was coś ciekawego i czy Wy też jesteście fanami kompletów, tak jak ja. Dzięki, buziaki. Pa!